Zdrowi psychicznie to ci, którzy wiedzą kiedy i jak się odegrać. Zaufaj mi. Jestem profesjonalny.
53% obywateli. Wilson Fisk został wybrany 112. burmistrzem Nowego Jorku.
Zwyciężył. Fisk wygrał.
Skąd to wiesz?
Z telewizji w barze. Świetny słuch, pamiętasz?
Wow.
Kurde, nie wierzę.
Nie gniewaj się, że drążę, ale wyraźnie cię to trapi. Coś się za tym kryje?
Nieraz miałem z facetem do czynienia. Fisk kreuje się na wybawcę, a pod maską kryje się bydle. Wow, wybacz, niechcący krzywo stanąłem.
Co?
Jest okej?
Tak.
Przepraszam.
Wystraszyłeś mnie. <laughs> Już nieważne.
Przepraszam.